Siemano, siemano. Mamy końcówkę marca, pogoda typowo wiosenna. Przed chwilą padało, teraz świeci słońce. Przyroda budzi się do życia, dlatego wybrałem się też na krótki spacer. Głównie po to, żeby pozyskać trochę czosnku niedźwiedziego, który jest bohaterem tego krótkiego filmu. Czosnek niedźwiedzi z łaciny Allium ursinum rośnie dziko w runie wilgotnych lasów liściastych, tworząc bardzo rozległe dywany. Także wdziera się w posiadłości domostwa. Zamiast trawnika tworzy wówczas trawnik. W Polsce czosnek znajduje się pod częściową ochroną. Nie jestem do końca przekonany, jak to działa, ale chyba nawet trzeba zgłosić się do ministra po zgodę na zbiór. Możecie napisać w komentarzach, jeżeli ktoś dokładnie wie. I bodajże nie wszędzie można go zbierać. Tutaj w Szwajcarii nie ma problemu ze zbiorem czosnku niedźwiedziego. Zbiór czosnku nie jest zakazany, no chyba że rośnie na obszarze ogólnie chronionym bądź w rezerwacie. Wówczas wiadomo, że wtedy nie można zbierać. Według mnie pomylić czosnek niedźwiedzi z innymi roślinami jest bardzo ciężko, ale nie jest to niemożliwe, gdyż zdarzają się zatrucia. Jest on m.in. podobny do konwalii majowej czy tulipana oraz kilku innych gatunków. Listę możecie znaleźć w opisie. Natomiast tutaj spójrzcie, rośnie obok tulipana i w zasadzie według mnie jest on bardzo łatwy do rozróżnienia, ale zachowajcie ostrożność, jeżeli nie jesteście pewni, że to jest czosnek niedźwiedzi, zapytajcie się kogoś, kto się bardziej na tym zna, bądź po prostu odpuśćcie. O co w ogóle chodzi z czosnkiem niedźwiedzim i po co go zbierać? Oprócz niebywale świetnych walorów smakowych, które są zbliżone do czosnku pospolitego, czosnek niedźwiedzi ma właściwości prozdrowotne. Zawiera dużo antyoksydantów, a także działa przeciwbakteryjnie i usuwa z organizmu toksyny. Działa bardzo dobrze na układ trawienny i układ sercowo-naczyniowy. Duża zawartość siarki powoduje, że wpływa dobrze na włosy, skórę i paznokcie, natomiast przez to osoby, które mają problemy z wrzodami, nie powinny go w ogóle spożywać. Wszystkie części czosnku niedźwiedziego są jadalne, jednakże najczęściej pozyskiwane są liście, które cechują się delikatniejszym smakiem niż kwiaty, które już widzimy tutaj się pojawiają, a także cebulki czy też bulwy. W momencie, kiedy zaczyna kwitnąć czosnek, liście zaczynają się robić bardziej bykowate, bardziej ostre, dlatego powinno się go zbierać, zanim zacznie kwitnąć. A dzieje się to mniej więcej na przełomie właśnie marca i kwietnia, czyli ostatni gwizdek na to, żeby zebrać delikatne liście.
Jeżeli chodzi o zbiór czosnku, to jeżeli nie ma żadnych wytycznych, według mnie bardzo fair jest, jeżeli będziemy zbierać go nie jak kosiarka i wycinać takie płaty, po prostu kosząc wszystko, co jest po drodze, tylko posługując się nożem, bo to w znacznym stopniu usprawnia zbieranie. Wytniemy tutaj troszeczkę z tej kępki, z tamtej kępki i nazbieramy interesującą nas ilość, oczywiście przy okazji starając się nie niszczyć pozostałych roślin, które są wokoło. Ja powoli zbieram się do domu, a wy w komentarzu proszę napiszcie, czy zbieracie czosnek niedźwiedzi, co z niego robicie oraz może czy zbieracie inne zioła w lesie i co z nich robicie. I w zasadzie to tyle. Miałem się z wami pożegnać, ale wiecie co? Chodźcie ze mną, pokażę wam, co ja zrobię z tego czosnku niedźwiedziego, który nazbierałem.
Udało mi się pozyskać łącznie około 1 kg czosnku niedźwiedziego. Większość na pewno zużyję do zrobienia pesto, a resztę wykorzystam na świeżo. Przed użyciem czosnek płuczę bardzo dokładnie pod bieżącą wodą. Jest to bardzo ważne, żeby wszelkie owoce runa leśnego dokładnie umyć. Dlatego płuczę je nawet dwukrotnie. Umyte i osuszone liście czosnku kroję na drobne kawałki i dodaję do twarożku, sałatki lub bezpośrednio na kanapkę. Tak rozdrobnione liście czosnku niedźwiedziego można przechowywać w lodówce przez kilka dni, jednak dość szybko tracą turgor i więdną. Według mnie liście czosnku niedźwiedziego nieco przypominają w smaku szczypiorek. W związku z tym mogą one posłużyć jako bardzo dobry dodatek do jajecznicy. Jajecznicę taką rozpoczynam od rozpuszczenia masła na rozgrzanej patelni. Następnie dodaję pokrojony wcześniej czosnek niedźwiedzi, a w zasadzie jego liście. Następnie wbijam jaja. Dodaję pieprzu, szczyptę soli i smażę. Oczywiście mieszając od czasu do czasu. Na koniec jajecznicę posypuję jeszcze świeżymi liśćmi czosnku niedźwiedziego. I gotowe.
Aby znacząco wydłużyć czas przechowywania czosnku niedźwiedziego i móc cieszyć się nim, kiedy już nie jest dostępny w lesie, można z niego przyrządzić bardzo dobre pesto. Przepis na pesto z czosnku niedźwiedziego jest bardzo prosty. Lista składników widoczna jest na ekranie. W oryginalnym przepisie napotkacie na orzeszki piniowe, które są zarówno trudniej dostępne i droższe. Dlatego z powodzeniem można je zastąpić innymi orzechami lub nasionami. Dokładnie umyte i osuszone liście czosnku rozdrabniam nożem i wrzucam do dużego naczynia, tak aby móc je potem zblendować. Na patelnię wrzucam orzechy włoskie, pestki słonecznika i pestki z dyni. To jest właśnie to, co miałem pod ręką. Orzechy i pestki prażę tak, aby oczywiście ich nie przypalić. Gdy orzechy powoli sobie stygną, przygotowuję pozostałe składniki, a także ujmuję większość liści czosnku niedźwiedziego z naczynia, żeby móc je wygodnie blendować. Do miski wrzucam wszystkie pozostałe składniki, czyli uprażone wcześniej orzechy i pestki, 5 g pieprzu, 5 g soli oraz około 30 ml soku z cytryny. Na koniec wlewam 250 ml oliwy z oliwek. Całość blenduję do uzyskania odpowiedniej konsystencji, stopniowo dodając pozostałe liście czosnku niedźwiedziego, kiedy tylko zrobi się na nie miejsce w misce. Gotowe pesto przekładam do słoików po obiadkach dla noworodków. Według mnie słoiczki te bardzo super się do tego nadają, gdyż taka porcja zawiera obiad dla jednej, dwóch osób. Tak przygotowane pesto może być przechowywane w lodówce przez około tydzień czasu, albo też i dłużej, jeżeli na wierzch słoiczka nalejemy oliwy z oliwek, odcinając w ten sposób dostęp powietrza do zawartości. Jest to jednak dość ryzykowna metoda przechowywania pesto i częsta przyczyna zatruć botuliną. Dlatego ja słoiczki te umieszczam w zamrażarce, dzięki czemu mogę je przechowywać nawet do roku czasu. Żeby nic się nie zmarnowało, na koniec miskę można wyczyścić oczywiście kawałkiem chleba. To też zasłużona degustacja. No dobra, oczywiście podjadałem również w trakcie, gdyż nie można się temu wspaniałemu zapachowi oprzeć. To chyba tyle na dzisiaj na temat czosnku niedźwiedziego. Nie pozostaje mi nic innego niż życzyć Wam smacznego i do następnego.
Widać, że wiosna zaczyna powoli budzić się do życia. Widać, że wiosna zaczyna powoli budzić się do życia.